Cześć, witam. Ostatnie dwa odcinki na dzisiaj to z Papa's Hotdoggeria To Go 2. To jest odcinek pierwszy, a jeszcze drugi odcinek dzisiaj będzie. Zaczynam od razu z Taylorem. On widzi sezon na bilety, nie? Tu jest długa kolejka, widać Grega, Joja i Clover. Jojo zadowolony, Taylor za nim, ale niestety bilety się skończyły. No i tak dalej, nie? Tutaj jest najlepsze miejsce w tym domu. Taylor już sobie wyobraża, że będzie obserwował przykładowo Pańcza Hitwella na stadionie. Następny dzień widzi się z Papą Louis. Ten daje mu kluczyki, Papa Louie na stadion. On sobie wygodnie siada, popcorn zamawia, ale tutaj nagle stado klientów i Duke Gotcha będzie pierwszy. Okej. Chciałbym zadać pytanie, kiedy Duke Gotcha był odblokowany? Dlaczego mi tutaj nie widać całego ekranu? Nie umiem tego wyjaśnić, dlaczego pół ekranu nie widać. To gra jest tak dziwnie ucięta. Okej. Najważniejsze to widać. Myślę, że zniesiecie to, co? Tu są dwa fizo już odblokowane. No tak, najpierw ustawić, teraz wybrać drugi. A przez to, że mi część zamówienia ucina, to ja nie będę jakby serii odwoływał. No, nagramy z tym do końca, jak trzeba będzie. <laughs> Komplet, zrobiony kolejny trening, jeszcze dwa treningi przede mną, nie? Z zrobieniem sushi. No nie widać, znaczy wiemy, że to jest dwójka, ale tego tu nie widać. Jeszcze odcinki w... Znaczy Sushiria i Wingeria jeszcze została mi do rozpoczęcia od nowa.
Okej. Ketchup, no wyłączyłem sobie nagranie przypadkowo. Fasola i serek. Jakby co, to jest fragment, ten czarny ekran to jest fragment, który jednak da się chyba coś z nim zrobić, żeby go nie było widać. Okej, perfekt. Do następnych odcinków. Będę musiał tę minutę wpiąć do pierwszego fragmentu odcinka, który potem, jak do was wychodzi, jest cały. Standardowe osiągnięcie. I do następnych odcinków. Cześć!